Klaudia Kroczek, zapraszam na szczegóły prognozy pogody. W ciągu najbliższej doby nad Polskę nasuwać się będzie front atmosferyczny związany z układem niskiego ciśnienia z nad Morza Norweskiego. Chmury deszczowe będą pojawiać się w strefie frontowej, czyli głównie na zachodzie Polski, ale i Polsce centralnej i wschodniej, czyli w tych miejscach, gdzie jeszcze front atmosferyczny nie dotrze. Dlaczego? Dlatego, że będzie do nas napływać ciepłe i wilgotne powietrze. Chmur nad Polską będzie sporo, w niektórych miastach niestety słońca nie zobaczymy. W nocy, w tym najchłodniejszym momencie, na termometrach od 3 do 6 stopni i w większej części kraju możliwe opady. Uwaga! Nad ranem w okolicy Gorzowa Wielkopolskiego czy Szczecina mogą pojawiać się mgły i zamglenia. No i tutaj głównie ostrzeżenie dla kierowców. Nad ranem widzialność tam, gdzie będą pojawiać się mgły, będzie ograniczona, ale generalnie w większej części Polski przez opady drogi mogą być śliskie. Proszę uważać. Tak jutro będzie wyglądać wędrówka chmur nad Polską. Będzie ich sporo i w pierwszej, i w drugiej części dnia. I w pierwszej, i w drugiej części dnia możliwe opady, głównie na północy, lokalnie na Podkarpaciu, no i oczywiście w strefie frontu, czyli w Polsce zachodniej. Sprawdzamy szczegóły. Na Pomorzu, Kujawach i w Wielkopolsce raczej zachmurzenie całkowite. W Wielkopolsce szansa na przejaśnienia i rozpogodzenia. Będzie padać wszędzie, wiatr będzie słaby i umiarkowany, a na termometrach w tym najcieplejszym momencie dnia zobaczymy od 8 do 10 stopni. Warmia, Mazury, Mazowsze, Podlasie. Tutaj też sporo chmur, bez szansy niestety na przejaśnienia i rozpogodzenia. Na termometrach 7, 8, 9, maksymalnie 10 stopni na ziemi łódzkiej. Tu w większej części regionu też możliwe opady. Wiatr będzie słaby i umiarkowany. Podkarpacie, Lubelszczyzna, Małopolska. Trochę słońca popada tylko w Rzeszowie i tam 9 stopni. Taka sama temperatura na Kielecczyźnie i na Lubelszczyźnie, a Kraków, Zakopane 8, 11 stopni i brak opadów. Górny Dolny Śląsk, ziemia lubuska popada miejscami w Zielonej Górze czy we Wrocławiu 9, 11 stopni, wiatr słaby i umiarkowany. I ostrzegamy kierowców i w pierwszej, i w drugiej części dnia miejscami drogi będą śliskie, proszę uważać. Warunki biometeo obojętne i niekorzystne. Temperatura odczuwalna miejscami będzie zbliżona do tej na termometrach i wyniesie od 6 do nawet 9 czy 10 stopni. Co w kolejnych dniach mniej chmur deszczowych i ocieplenie w środę i w czwartek. Temperatura dwucyfrowa w większej części Polski, ale uwaga, pierwsze opady deszczu ze śniegiem będą pojawiać się na nizinach dopiero w niedzielę. Zaczynamy.